Witam na mojej pasiece. Jest dzisiaj 10 luty. Jak widzimy, śniegu w bród. Drzewko się, mam nadzieję, że nie złamało. Ale no niestety na tą ilość śniegu, która tu jest. Dobra, odgarnę sobie to potem. No to niestety, ale tak to już bywa, że ogrodzenie takie siateczki nie wytrzymało. Jak widzimy, mamy tu jakieś odchody zwierzęcia, ale wylotek jest w miarę możliwości zabezpieczony. Zrzucimy śnieg i słychać, że pszczółki brzęczą. Zobaczymy, ile tam tego osypu jest. Po tych, no było parę dni dość sporych mrozów, ale nie było tego aż tak dużo, że tak powiem. No, jak widzimy, osypu nie ma za dużo. O, trzeba to zamknąć, bo nie mam. Kurde. Pszczółki wylatują. A i coś mnie na pewno dziabnie zaraz. Dobra. Uciekam, wyleciały 4 pszczółki. No i one raczej już tam nie wrócą. Ale słońce świeci, więc jest w miarę ciepło, gdzieś około 6 stopni Celsjusza, że tak powiem. A jednak widzę, pszczółeczka tam do wylotka się garnie. Ale jak widzimy, nie jest źle, można powiedzieć. Pszczółki wyleciały, akurat to sobie jedna, można ją zobaczyć, siadła. O kurde, obudziły się. Coś ich więcej wyleciało, ale nieźle. Dobra, szybki luk. Jakaś zwierzyna tu podchodziła pod ule leśna, ale ule są nawet powinny być bardzo dobrze zabezpieczone, więc nie powinno tu być żadnych problemów z tym, że zwierzyna. I widzimy, drugi ul też buczy i też tego osypu jakoś zatrważająco dużo nie ma, więc myślę, że na 10 luty jest dobrze.
A więc raczej nie mam się co martwić. No nie chcę otwierać po prostu tych uli, żeby tam zaglądać do środka. Jedynie powałkę mogę, nie powałkę, tylko daszek podniosę. Teraz jest dużo. O, nie zauważyłem, że mi się tam nagrywanie akurat wyłączyło. Podniosę tu drugi daszek. O, tu akurat wylotki mam dwa otwarte. Pszczółka mi siadła. Mam nadzieję, że no, nie ugryzła mnie na tyle. Nie ugryzła mnie, ale kurdek, obudziłem pszczoły, jak widzimy. Wylatują i niestety siadają gdzie popadnie. Dobra, zwijam się. Słońce przyświeciło. Mam nadzieję, że za dużo ich nie zastygnie w tym śniegu, bo tego śniegu no niestety tu nie jest mało. O, jak widzimy, dla porównania śniegu do ziemi jest tu w tym miejscu po kolano, więc około pół metra śniegu mam na pasiece, a więc trochę jest. No i ule są dość mocno przysypane, jak widać prawie cały korpus plus stojak, ale wylotki mają. Tyle jeśli chodzi o wgląd na pasiekę, że tak powiem. Pszczółki mi tu cały czas latają. Tyle jeśli chodzi o lutowy przegląd. Na końcu miesiąca mam zamiar jeszcze już w sumie zaglądnąć, że tak powiem, do tych uli. O ile temperatura będzie odpowiednia. Tu myślę, że wiosna, że tak powiem, na te warunki jakie są, połowa marca, początkiem kwietnia dopiero zawita. Ale mam tu trochę, że tak powiem, drzew liściastych. Jest tam jakaś lipa, jest olcha, jest wiąz czy coś takiego. A więc może jakoś to będzie i uda się temu właśnie mojemu otoczeniu obudzić. Oczywiście nie ukrywam, pszczoły będą musiały być dokarmiane, ale zobaczymy, jak to będzie, jak to się, że tak powiem, obudzi do życia. Na razie tyle i z domu jeszcze oczywiście trochę przygotowań do kolejnego sezonu, a więc to za chwilę.
A co do przygotowania do kolejnego sezonu, jak widać mam dwa ule kolejne. Jest to ul na ramkę wielkopolską, tylko że poszerzony do 15, nie 10 ramek. Zobaczymy, jak na takim ulu będzie się gospodarować. No jest gabarytowo dużo większy. Ma tylko jeden korpus, że tak powiem, gniazdowy i resztę wszystko półnadstawki, bo raczej 15 ramek to już chyba nikt by nie chciał dźwigać. Zobaczymy, jak się to będzie na tym gospodarować. Jak na razie jest to, że tak powiem, wymyślona konstrukcja przeze mnie na 15 ramek. Można powiedzieć, że to już prawie leżak. No ale jak widać, po 3 korpusy do niego dokupiłem jeszcze, żeby mieć zapas w razie W i zobaczymy w sezonie, jak to będzie oczywiście się na tym gospodarować. A więc jeśli się podobało, oczywiście łapeczka w górę, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnej aktualizacji. To już na pewno będzie sprawdzenie, jak rodziny przezimowały po części, czy mają pokarm. No i powoli będzie trzeba było przygotowywać się do przedwiośnia, ocieplania rodzin, które mam. Jeśli będzie tego wymagać, oczywiście karmienia i wszystko czas pokaże. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.